Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski, witam was bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale, a jest to seria z gry Crime Simulator, e, wersja demo, czy prolog, jak zwał, tak zwał. E, dobra, co tu nie będę wam przedłużał. Zaczynamy gierkę, zobaczymy, ile wyjdzie z tego odcinków, czy przypadnie mi do gustu i czy najważniejsze, czy wam przypadnie do gustu. Okej, już jesteśmy załadowani. Witamy w Crime Simulator. Jest to w zasadzie sandbox, w którym możesz swobodnie poruszać się po świecie jako przestępca. Kradnij, bij ludzi, wykonuj zlecenia, aby zarabiać pieniądze. Możesz robić co chcesz, czy, może, e, czy możesz zostać najlepszym przestępcą w rankingu. E, pełna wersja będzie zawierała więcej elementów fabuły i lore? Nie, nie rozumiem. Prolog to tylko wstęp do rozgrywki. Jeśli potrzebujesz wskazówek, no dobra, to to nieważne już. Kup ulepszenie meblowe sobie. Aha. Otrzymałeś nową wiadomość e-mail. Dobra, tam jest komputerek. Rozejrzyjmy się tak najpierw troszkę może. Tu mamy zapis. Okej. Zobaczmy to naszą Hawirę przez sekundę, dopóki nim podejdziemy do kompa, bo w ostatniej jej nowej serii, która też już się w sumie zakończyła, stawiam, że to odnawia jedzenie czy coś takiego, ale dziwnie ta kamera tak się... Nie? Nie wiem, jakoś mi tak dziwnie. E, w ostatniej serii z... Co to jest? Dobra, zaraz sobie to podniosę. Chcę dokończyć, bo kurwa ja tak mam, że coś zacznę, zaraz coś zobaczę i przerywam i tak w kółko, nie? E, w ostatniej serii z... Boże, jak ona się nazywała? K Clean... Kurwa. No, ta seria, co sprzątało się ten, e, miejsca zbrodni na zlecenie mafii. Kurde, ej, w życiu nie przypomnę sobie, jak ona się nazywała teraz. Dobra, nieważne. Ale tam właśnie tak poleciałem, kurwa, prosto, wiecie, jak leci ta fabuła w prologu i nic więcej, kurwa, nawet się nie porozglądałem po tym mieszkanku czy coś, nie? Teraz... Dobra, tu już możemy sobie wyjść, to na razie nie. Teraz właśnie nie chcę popełnić tego błędu, jaki, gdzie jest dziennik. Dobra, jak włączyć dziennik? Dobra, może N? Chowanie, czekajcie. Lekcje, to nie. Notatki, list, to będzie to. Więc przypuszczam, że jesteś zmęczony życiem jak gówno, ciągłym martwieniem się o rachunki i brakiem przyjemności. Myślę, że życie przestępcy jest tym, czego potrzebujesz. Zarabiaj pieniądze na wiele fajnych sposobów, żadnego siedzenia przy cholernym biurku godzinami za minimalną stawkę, kradniemy, bijemy skurwieli i wiele... <laughs> A, już mi się podoba! I wiele więcej. To świetna zabawa, zaufaj mi, tylko nie zdechnij. Powodzenia. Informacje o pokoju.
Mhm, dobra. Okej, czy tu możemy wejść? Możemy. Co to jest? Łazienka. Po prostu jest łazienka. Takie niewielkie mieszkanko. Dobra, okej, lecimy. Może zaczniemy coś cokolwiek robić. <clears throat> Hej, oto coś na dobry początek nowej drogi życia. Powodzenia w pracy. Wytrych, bandaż, zestaw wskazówek, teren budowy, okej. Eee, więc co wybrałeś, więc wybrałeś życie przestępcy, co? Pozwól, że cię wprowadzę. Twój sąsiad Alex Jackson jest totalnym kutasem. Pisze jakieś dziwne bzdury w sieci, totalny kretyn. Oszczędzę ci szczegółów, ale wierzy w jakieś szalone spiski. Daj mu lekcję, której nigdy nie zapomni. Skop mu tyłek, aż straci przytomność. Dodatkowe punkty, jeśli uda ci się to zrobić po cichu. Ukradnij też to zabytkowe radio i ten cholerny aparat, którego używa do robienia zdjęć ludziom. Nigdy więcej tego nie zrobi. I zadania. Znokautuj Alexa Jacksona ze sto dwa. Ukradnij zabytkowe radio, ukradnij tani aparat, opcjonalnie zaatakuj Alexa z ukrycia. No fajnie. No przyjmij zlecenie, okej. A, to jedynkę chyba też coś tu odbierz za darmo, właśnie trzeba było kliknąć. Mamy narzędzia. Ej, wiecie, mi to tak <clears throat> trochę zalatuje symulatorem złodzieja po prostu. E, z tą różnicą właśnie widzę, że tu będziemy po-, no, e, mogli tłuc jeszcze lokatorów, mieszkańców, jak zwał, tak zwał. No i z tego, co widziałem po... E, jak... Dlaczego mi się to dalej świeci? E, z tego, co widziałem po, e, screenach na mm, Steamie, to... Mhm. Mogę sobie posprzątać, tak? Super. Z tego, co widziałem po screenach na Steamie, to jeszcze będziemy mieli tutaj, e, wątek, e, <clears throat> narkołykowy. Znaczy, przynajmniej <clears throat> to było takie, e, no nie, w sumie nie narkołyki, tylko takie do palenia bardziej, z tego co widziałem. Czekajcie, czy mi się to przypadkiem nie zbiera w E Q jakimś? Czym ja włączyłem wcześniej kurz, nie pamiętam. Tu coś możemy pisać, nie chcę. Czekaj, bo to chyba tu się po prostu tak... Ekwipunek. No właśnie, śmieci nazbierałem. Sellboxie. Gdzie jest sellbox? Czy ja to właśnie sprzedaję? Nie, to bez sensu by było. Śmieci wyniesione zero na dwanaście. A, dobra, to z domu trzeba posprzątać na pewno. Przecież ja chyba nie wszystko powinienem podnosić. jedenaście na dwanaście. No to... Czekaj, to tu jest jakiś worek.
jedenaście na dwanaście. dwanaście na dwanaście. No okej, tylko gdzie ja mam to wyrzucić? To jest podstawowe pytanie. Teraz to zalatuje mi House Flipper chyba? Coś tak... O kurwa, jakiego my zło mamy. To tak się chyba ta gra nazywa, co się tam re renowację robi. A, uszkodzony jest. Dobra, nic nie zrobimy. A, tutaj chyba mogę to wyrzucić. Ej, dolara dostajemy nawet za śmieci. No to tak spoko, nie? To masz jeszcze. Ej, jak na razie sterowanie i w ogóle wszystko jest spoko. Tak się bijemy. Co to jest? Po drabinie może spiąć się po... A, okej. Oj, chyba nie tak. <laughs> Dobra, nieważne. A, czekaj, bo... A ja nie mogę pod tym wejść? A, zręczności nie mamy. To jednak wezmę tą drabinę jakoś. Wchodzisz na obszar zastrzeżony. Mamy tu coś radio czy coś takiego do zajumania. I czym tu się kłóca? Kontrolem, okej. Wszystko fajnie, tylko gdzie jest ten gościu? Próbuję mu z zaskoczenia. E, kurwa, łatwo. Łatwo, coś ja tu jeszcze miałem zajebać, nie? O kurwa, o kurwa. Ajajaj. Ajajaj. Dobra. To nie wytrych? Dokładnie. Ciekawe, ile on tam będzie leżał, nie? Ej, ale powiem wam szczerze, że ładna grafika. E, mam ustawiono na ultra oczywiście. No a taka zrzynka jest, zrzynka jest z tego, joint chyba był. E, zrzynka jest z, z symulatora złodzieja jak nic. Ciekawe, kiedy on się serio budzi. Czy ja już mam pełne Q? Nie.
Gdzie kurwa lecisz, konfituro? Boję się, że mi zaraz gdzieś mnie podpierdoli. Ej, ogólnie to mamy osiem zadań, a ja się czepiłem ten, ale no w sumie kurwa, chodzisz na przykład, no co mnie to obchodzi, ja tu przyszedłem zarabiać pieniądze. Ej, jego chyba związać się da jakoś, czekaj. Bo ta lina i ten to nie bez, bez powodu tu nie leży. Mogę coś z nim zrobić? Aha. Młotki, dziennik, postać, wróć. Dobra, nieważne, tu się nic nie da. E, to zwiedzamy dalej jego Hawirę. To będzie kibel. No to w kiblu to tam raczej nic ciekawego nie będzie. Jakieś tostery, wszystko co się da trzeba zabrać. O, karteczka, jakaś notatka, to już sobie przeczytam jak będę. Pilota nie mogę. A mogę telewizor? Ale telewizor trzeba tak nieść. Dobra, to już... Fuck. Gdzie ta moja Hawira? Ktoś mnie chyba zauważył tak ogólnie. Zamknąłem te drzwi. O, gdzie ja z tym idę? To już tu się sprzedaje. Właśnie mam nadzieję, że to tak e, nie będzie. Zwiększa twoją percepcję o dziesięć punktów na trzy. Ej, to sobie zostawię. Dobra, sprzedaję to, co... To sobie zostawię na razie. Nie wiem, czy to mi się przyda, czy nie. Lecimy, przyjmujemy sobie kolejne zadanko. Ej, już to mogę ulepszyć, zajebiście. Ha! Kurwa, jak wygląda. Otwórz schowek. Gustaw jako publiczny. A, bo ogólnie, to jeśli ktoś nie wie, to można tu grać w trybie kooperacji. Tylko nie wiem, z ilu, ilu graczy może być. Nie, tego nie ogarnąłem, ale no, można, jakby ktoś się zastanawiał. Umieść worek z ciałem w czerwonym kontenerze. Oczywiście, że bierzemy. Zniszcz drewniane skrzynie, zainstaluj wirusa na laptopie strażnika. Strażnik ma klucz do kontenerów. Relacja z Monej skład. Cywile minus pięć. Co, czekaj, co słychać? Mam dla ciebie ciekawą pro-, pracę. E, próbują zbudować sklep pod sto pięć. Właściciel to kretyn, a ja nie chcę, żeby mu się dobrze powiodło, więc zrób zamieszanie, wrzuć worek na zwłoki do czerwonego kontenera, ciało będzie czekać w twoim ogrodzie. Fajnie, podrzucili mi trupa do tego, do mojego ogródka. Zainstaluj także wirusa na laptopie strażnika, nie powinno być e, zbyt trudne. E, aha, znajdź wszystkie drewniane skrzynie i zniszcz je, żeby położyć na wierzchu wisienkę. Strażnik sobie posiada klucze do kontenerów, spoko. E, dobra, słuchaj, sfinalizowałem transakcję ze skradzioną te... za skradzioną teczkę, e, która zawiera ważne informacje. Nie pytaj, no oczywiście nie wnikaj. Już za nią zapłaciłem, więc nie powinni prosić cię o pieniądze. Lo-, lokalni gangsterzy to banda idiotów, ale co tam, odzyskaj ją, a jeśli czujesz się na siłach, zlikwiduj przywódcę gangu. Jeśli nie, to nic. Ktoś się nim zajmie, tak czy siak.
A co to jest ta relacja z Money Squad? O co tu chodzi? Tego nie rozumiem. Wyeliminuj Ramu, Ramuna. <laughs> Kurwa, jaka nazwa. Włóż teczkę w cellboxie. Odzyskaj czarną teczkę. Mhm, sto cztery. Jeszcze mamy jed... A, bo nie akceptowałem. I zostaje to. <clears throat> Słyszałem, że jesteś świeżak. Nie spierdol tego w takim razie. Dave ze sto trzy e, na Low Side Street potrzebuje małej lekcji trzymania gęby na kłódkę w sprawach, których nie bierze udziału. Ukradnij jego paszport i podrzuć fałszywy do jego sypialni. Podróbka jest w skrzynce pocztowej, więc upewnij się, że ją weźmiesz. Jeśli mógłbyś zniszczyć jego meble kuchenne za małą premię, byłoby miło. Ukradnij paszport, podrzuć fałszywy, zniszcz meble kuchenne, nie daj się zobaczyć opcjonalnie. No spoko, ej. Powiem wam szczerze, że fabularnie co wygląda spoczko. Podoba mi się. Kurwa, czekaj. A, a, a Inge, umieść ciało z workiem sto pięć, sto trzy. Kradnij paszport. Ja bym się najpierw chyba tym paszportem zajął. Wziąłem już to? Fałszywy paszport. Używany do tworzenia lepszy na stole warsztatu. Ej, tu jakieś craftingi są to już w ogóle. Ej, ta gra chyba będzie wymiatać. Cześć. Zejdę ci z drogi, nie znam cię. Okej, gdzie jest sto trzy? Co to był za dom oto? sto dwa. Ej, tu jest chyba plac budowy, tak? Nie, to jakieś menelstwo się tu szerzy. A nie, tu jest plac budowy. Albo tam, tam jest plac budowy jednak. Czy to jest sto trzy? Tak. Czy to nie wraca właściciel do tego domu? Zaraz zobaczymy. Coś ty się kurwa tu zla-, zbag-, zbagował coś? Ej, gościu się zbagował.
What?
Co wiedzą, co nasz sąsiad nie zamyka tylnej bramy. Mam nadzieję, że ktoś go jebie. No dzięki. To nieważne, tylko byś sobie poszedł stąd, wiesz? Ja pierdolę, teraz będzie tu stał. Zniszcz meble. Coś było o tylnej bramie. Nie wiem, czy to o tego sąsiada chodziło. Chyba to nie jest brama. No dobra, kurwa. Pró- Trzeba się tu wbijać powoli.
Aha, nie możemy się włamać. Czyli mamy jakieś punkty do rozdania? Postać. Włamywanie się, plus jeden. Czy już mogę? Aha, dwa, musi być pięć. Trzeba było tak od razu. Kurwa, co jest? Ej, czek! A! <laughs> Czyli to jednak był właściciel. I wszystko jasne. Kurwa, widzicie, ja z nim jeszcze tu pogadałem. No nie. Czy ja muszę teraz wykonać wszystko od początku, co wcześniej zrobiłem? Nie, tylko muszę tu akceptować, dobra. Ej, ale ja to przecież... Kurwa. A, bo ja wykumam wszystko. Dobra, nie było pytania, nie sprzedałem, nie sprzedane to jest jeszcze w, w każdym bądź razie. Czy coś widzę, że tu się trochę baguje? No i teraz mnie nie stać. No dobra, nieważne. E, nieważne, lecimy do tej sto trójki. Zaskoczył mnie ten chłop strasznie. No i jest w domu. Ale on chyba zaraz wyjdzie, nie? Albo i nie. Nie ma czegoś takiego tu jak ten. Czekaj, jakiś samouczek, sterowanie, walka. Umiejętności. A, wiem, co ja muszę od razu zrobić na pewno. Postać. E, muszę tutaj dać na piątkę. A zresztą, zresztą to pomyślę jeszcze. Ej, ale czekaj, ja nie wziąłem tego paszportu. Teraz muszę wszystko od nowa pobrać. Ewentualnie na sto cztery mogę lecieć. Co to za jakiś kurwa ćpunek w masce gazowej, przeciwgazowej. Ej, no dobra, gdzie jest? No mam zajebisty problem, bo nie wiem, gdzie jest sto cztery. Zainstaluj wirusa. Zniszcz drewniane skrzynie. Mhm. Nie stawiam, że strażnik to tu będzie uzbrojony, więc... Jak my czasowo? szesnaście minut.
Coś tego strażnika to ja tu nie widzę nawet. To potrzebuję... Dobra, już rozumiem. O, bo... A to jest akurat zryte trochę, wam powiem. Dobra, lecę po tego trupa, wiecie co? Chyba że ten gościu wylazł, to bym tu szybciej, szybko akcję zrobił. I gdzie ja mam to podrzucić? To mam na podłogę pierdgnąć? Czy kurwa muszę przeszukać, tak? W której szufladzie? Jest. Paszport? Fałszywy paszport. Okej. I te meble muszę rozdupić jeszcze. A jak ja mam to zrobić? Po prostu uderzyć, tak? Czy jak? Okej, mamy stalowe pięści na szczęście. No, podnieść to i spadamy stąd, dopóki... Kurwa. Czy on mnie widzi? <laughs> Dobra, gościu nie ogarnął tematu, że lecę z jego telewizorem na szczęście. Więc... Kurwa, że mnie nie zauważył tylko. To będziemy mieli chyba jedną rzecz. Kurwa, nie będziemy mieli, bo... Tam są trzy meble do zniszczenia, jeden zniszczyłem. Ale on sobie znowu gdzieś poszedł. Więc ja wlatuję tu na pełnej. Bo jeszcze te kurwa krzesła są do rozwalenia. Teraz jest zadanie ukończone. Teraz mogę stąd lotę robić. E, no i skoro mamy zadanie ukończone, słuchajcie. Ej, gdzie jest to sto cztery? Jakiś kurwa czub. Włóczęga. Woda. Ej, tu dużo rzeczy można podnosić. Z jednej strony spoko, nie?
Się zastanawiam, czy do tego... Czy do tej misji z tym sto cztery to ja nie muszę samochodu naprawić. Coś mi się zaczyna wydawać. Strażnik ma klucz do kontenerów. A co mnie strażnik? Ja już otworzyłem sobie. Fajnie by było wiedzieć, gdzie on w ogóle jest. Kurwa, idzie samo. A tam dwóch jest, ej. Otworzył niebieski kontener. Wlazł do niego, teraz jest pytanie, czy on wyjdzie z tej strony, czy o co to chodzi. Łazi tam drugi. Ja bym te zwłoki podrzucił tu po cichaczu. I szybko spierdalamy stąd. Jeszcze mamy drewniane skrzynie do zniszczenia. Pokaż wskazówki pod V jest. Okej, no spróbuję teraz. Czekajcie, rozeznanie sytuacyjne muszę zrobić tylko na szybko. Albo wiecie co? <laughs> Co się będzie działo dalej, to zobaczycie w kolejnym odcinku. Mamy już zaraz dwadzieścia minutek. Tak więc w tym momencie zakończymy odcinek. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie lajka, zostawcie komentarz jakiś fajny bądź niefajny, skrytykujcie, znaczy skrytykujcie. Napiszcie, co sądzicie o tej gierce. Jak myślicie, czy jeśli jak wyjdzie pełna wersja, to czy to będzie sztos, czy to będzie raczej porażka. No i zostawcie też suba, żeby niczego nie przegapić na kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!